Ogromne zamieszanie podczas ostatniej transmisji Trans TV. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Streamy IRL Amadeusza Ferrariego i Natana Marconia z Tajlandii biły rekordy popularności. Panowie regularnie od kilku dni prowadzili transmisję live, gdzie spotykali się z kobietami i osobami trans. Wokół streamów początkowo narastało wiele kontrowersji, tudzież panowie kilkukrotnie doczekali się banicji zarówno na platformie Twitch, jak i na nowej platformie Kick, gdzie po odbanowaniu postanowili już pozostać. Amadeusz Ferrari za pomocą swojego Instagrama poinformował, że na ten moment kończą swoją przygodę ze streamowaniem w Tajlandii i że był to pierwszy sezon jego projektu, a do nowego niebawem będzie nabór na nowych uczestników. Następna edycja odbędzie się prawdopodobnie w lutym. Do tego czasu przeprowadzę casting na uczestników Trans TV. Wybierzemy najlepszych uczestników i wszystko zostanie zorganizowane tak, jak być powinno, bez żadnych wymówek. Dzisiejszy live stoi pod znakiem zapytania i prawdopodobnie wykorzystam ten czas, by przemyśleć dalsze ruchy. Live jednak się odbył, lecz nie obyło się bez kontrowersji, jednak nie z powodu masażystek, a przyczyną byli nieproszeni goście, którzy wtargnęli do pokoju hotelowego podczas transmisji.
Joking. Why you scared? Why you scared? Nie, no.
Ja mam dopiero 15 lat, ale 22 cm. 26 złotych. I siema chłopaki, jestem Śmą Król.
Wiele osób uznało to od razu za oczywistą ustawkę Amadeusza, aby podkręcić licznik widzów i aby ponownie zrobiło się głośno o jego wyczynach w Tajlandii, jednak można znaleźć nagranie z drugiej perspektywy, które raczej rozwiewa wątpliwości o rzekomej ustawce.
Co jest? A ty co? Z konfidentem nie był papier? No to co biegasz z Ladyboyem? Jeden, drugi, wszystko, jak nie dostaję, ty też zarb... I co robicie? A ty co? Lubicie, co? Zostaw go, zostaw go. No co, to jest... Is okay? Yes. Is okay? Okay? Okay. No ale co nie wiedziałem? Bierzesz jakiś masuje? Co ty jesteś? Z Polski jesteś? No to co?
Ja pierwszy raz.
No co pierwszy raz?
Po tym nieoczekiwanym zajściu transmisja została natychmiastowo przerwana i na moment nagrywania tego materiału nie wiadomo, co się wydarzyło po wyłączeniu kamer, jednak miejmy nadzieję, że wszystko obyło się bez jakichkolwiek uszczerbków na zdrowiu Amadeusza i osób, które z nim były. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!